Zapraszam na film pokazujący pracę ze zmiennymi. Sposób dodawania zmiennych i pracę z nimi pokażę na przykładzie stołu. Na początku tworzę sobie pusty plik, pustą część ze stołem. Następnie wychodzę do menedżera obiektów, tworzę nową część, będzie to noga. Pierwszy element pozostawiam pusty, dlatego że w tym elemencie utworzę złożenie. Natomiast jeżeli chodzi o budowę samej nogi od stołu, to na płaszczyźnie wstawiam kwadrat, który należy rozstrzelić i zmienić jego wymiar. Potem wstawiam płaszczyznę, która będzie odsunięta, będzie to odsunięta płaszczyzna X Y. Powtarzam tutaj wstawianie kwadratu z gotowych kształtów. Zmieniam jego wymiar tak, żeby był nieco większy od tego wcześniejszego kwadratu. Wychodzę ze szkicu i wybieram wyciągnięcie po profilach. Na tym etapie jeszcze wymiary są nieistotne. Oczywiście dla wygody można je sobie ustawić w sposób taki, żeby część wyglądała proporcjonalnie. Natomiast, jak wspominam jeszcze, to nie jest wymagane. Tutaj dla lepszego podglądu na samym dole tej nogi jeszcze wstawię walec, który będzie miał wymiar ograniczony do bocznej krawędzi tego kwadratu. Nogę mamy skończoną, dlatego możemy wyjść z tej części i stworzyć nową. Tym razem będzie to blat tego stołu. Zacznę go tworzyć od wstawienia prostopadłościanu. Dorzucę jeszcze zaokrąglenia na bocznych krawędziach. Wyciągnę teraz górną ściankę i od razu ją odsunę. Dzięki temu będę miał dokładnie ten sam profil, tylko nieco zmniejszony. Dorzucę jeszcze kolejne zaokrąglenia.
Blat też już jest skończony, dlatego możemy wrócić do pierwszej części, czyli do tego stołu, żeby zbudować złożenie. Zanim to zrobię, dorzucę sobie od razu zmienne, które będę przypisywał do poszczególnych wymiarów. Dlatego wstawiam nazwę zmiennej, tutaj nie używam polskich znaków, oraz wartość tej zmiennej. Oczywiście to też może być jakieś równanie, równanie, które będzie zawierało na przykład już wcześniej wstawione zmienne. Natomiast na tym przykładzie zrobimy tylko proste połączenia, to znaczy póki co w rubryce wyrażenie wpisuję tylko wartości. Zmienne już są wszystkie wstawione, wszystkie opisane, dlatego teraz zbuduję złożenie. Jako pierwszą część wstawiam blat, będzie to element nieruchomy i do niego dopasuję nogi. Tutaj mogę wstawiać każdą nogę oddzielnie albo wykorzystać sobie wielokrotne wstawienie, dzięki czemu od razu umieszczę cztery części, które następnie będę wyrównywał.
Jak widać, te nogi są bardzo duże względem blatu, natomiast jeszcze na tym etapie złożenie nie jest skończone, więc na to nie należy zwracać uwagi. Co do samego dopasowania nogi do blatu, tutaj brakuje mi jednej pionowej ściany, dlatego mogę szybko wejść w edycję tej nogi. Wystarczy anulować operację wyrównania, kliknąć dwukrotnie w część, wtedy przechodzimy do jej edycji. I tutaj dodam wyciągnięcie górnej ściany. Wracam do złożenia i zaczynam wyrównywać elementy. Jeżeli chodzi o wyrażenia, tak jak wspomniałem, można je wstawiać do zmiennych, ale można je wstawiać również przy określaniu wymiarów bądź odsunięć. Ja tutaj odsunę sobie nogę od bocznej ściany. No, wartość zaokrąglenia boków tego stołu oraz wartość odsunięcia, którą wprowadziłem do zmiennej. Będzie to ich suma. Widać, że odsunięcie jest w złym kierunku, dlatego tutaj przed tym wyrażeniem dodaję jeszcze znak minus. Dla wygody skopiuję sobie całe wyrażenie, tak żebym mógł je wykorzystywać przy kolejnych wyrównaniach. I analogicznie postępuję z drugiej strony tej nogi oraz to samo zrobię dla pozostałych części.
Odsunięcia już mam wprowadzone. Teraz jeszcze trzeba dopasować zmienne do wymiarów poszczególnych części. A tutaj przewijam sobie drzewko historii, ponieważ będę dodawał wymiary do kilku elementów. Klikam dwukrotnie wymiar, otwieram sobie przeglądarkę zmiennych. No i teraz należy znaleźć miejsce, w którym są zawarte zmienne. One nie są w tej samej części, wszystkie je wprowadzałem w złożeniu. Dlatego przechodzę do złożenia, klikam w odpowiednią zmienną, ona wtedy wskakuje w rubrykę wymiaru i zostaje już do niego przypisana. I tak postępuję z kolejnymi operacjami, czyli tutaj wysokością odsunięcia tej płaszczyzny do wymiarów górnej profilu tej nogi, jak również po, potem do kolejnych części, w tym wypadku do blatu. Tam również te wszystkie zmienne przypisuję do wymiarów. Zmienne już są przypisane. Teraz wracam do złożenia. One jest przestarzałe, więc trzeba je odświeżyć. Jak widać, już stół zaczyna wyglądać dużo lepiej, już jest przynajmniej proporcjonalny. Teraz możemy zrobić test. Zmieniam jeden z wymiarów, przebudowuję złożenie. No i w zasadzie nic się tutaj nie stało. Dlatego muszę jeszcze włączyć automatyczną przebudowę. Jeżeli tego nie zrobię, bym musiał wchodzić w każdą część z osobna i ją przebudowywać. Nam zależy na tym, żeby to wszystko się działo z poziomu złożenia. Włączam tutaj autoregenerację i autoprzebudowę. Teraz zmieniam wszystkie wymiary.
Jak widać, już przebudowa działa. To była przebudowa dla jednego wymiaru, natomiast teraz pozmieniam sobie wszystkie i sprawdzę, czy model działa poprawnie. Oczywiście przy takiej pracy ze zmiennymi warto wiedzieć, w którym miejscu jest dana zmienna przypisana, żeby nie zrobić sobie jakiejś sprzeczności, na, na przykład zrobić zaokrąglenie większe niż grubość ściany. Jak widać, tutaj już wszystko się przebudowuje zgodnie z tym, co wprowadzimy do konkretnych zmiennych.